Dzień dobry, witajcie drodzy widzowie, nazywam się Łukasz Skiba, jestem analitykiem w Admirals Polska. Zapraszam na kolejny przegląd najważniejszych wydarzeń z rynku ropy, dziś również z małą gazową wstawką. Natomiast zanim przejdziemy do sedna, to pamiętajcie o ryzyku. Handel instrumentami finansowymi wiąże się z wysokim poziomem ryzyka. Pamiętajcie również, że treść tego nagrania przekazuje jedynie informacje ogólne, które nie powinny być przez Was traktowane jako porada handlowa, czy też oficjalna rekomendacja. Dobrze, zacznijmy od sobotnich wydarzeń i ataku na Izrael, w odpowiedzi na który ceny ropy w poniedziałek wzrosły o kilka procent. Natomiast ja chciałbym Was przestrzec przed krzykliwymi nagłówkami, bo ta reakcja wzrostowa jest jak na razie tylko i wyłącznie efektem rosnącej premii politycznej i odreagowaniem ubiegłotygodniowych spadków. A to dlatego, że te tragiczne oczywiście wydarzenia w żaden sposób nie dotyczą terenów ważnych dla wydobycia czy transportu ropy, więc nie wpływają wyraźnie na równowagę popytu i podaży. Trochę inaczej jest w przypadku gazu, bo Izrael zawiesił wydobycie gazu na polu Tamar w pobliżu północnego wybrzeża. A pamiętajcie, że Izrael właśnie eksportuje gaz do Egiptu, gdzie jest oczywiście skraplany do formy LNG i transportowany do Europy. To jest oczywiście jedno zaledwie źródło, ale przy problemach z dostawami gazu może to w przyszłości mieć pewien wpływ na cenę. Natomiast wracając do ropy, pojawiły się obawy, czy rzekomy udział Iranu w tym konflikcie nie spowoduje jakiejś dalszej eskalacji. I po pierwsze, jeśli chodzi o zablokowanie cieśniny Ormuz, to jest argument, który wraca jak bumerang przy każdym napięciu, które się pojawia na Bliskim Wschodzie i doświadczenie podpowiada, że realne ryzyko jest niewielkie, bo jeśli szukać jakichś beneficjentów takiego scenariusza, to w Iranie na pewno nie byłyby to władze, a jakieś skrajne odłamy. Oczywiście warto mieć to z tyłu głowy, ale nie powinno to przysłaniać nam głównego obrazu analizy rynku. Po drugie, Iran faktycznie, spójrzcie, w ostatnich miesiącach wyraźnie zanotował wyraźny wzrost produkcji oraz przede wszystkim wyraźny wzrost eksportu. Natomiast pamiętajcie, że ten wyraźny wzrost eksportu irańskiej ropy wynikał przede wszystkim, zobaczcie, z opróżnienia pływających magazynów. Było to na przestrzeni ostatniego roku praktycznie 50 milionów baryłek, więc ogromna ilość, która przede wszystkim trafiła do Chin. Po drugie, nawet jeśli doszłoby do potępienia Iranu ze strony USA i Sankcji, to pamiętajcie, że będzie mieć to ograniczone rezultaty na właśnie, czy skutki, ograniczone skutki na ropę płynącą z Iranu, a to dlatego, że już aktualnie irański eksport głównie odbywa się poprzez szarą strefę, na przykład z pomocą Malezji. O tym case'ie już kilka razy tutaj wspominałem. I pamiętajcie też o drugiej stronie, że jeśli doszłoby do eliminacji mocniejszej ropy irańskiej z rynku, to wymusza to powrót do ropy rosyjskiej w pewnym stopniu, a to oczywiście wydaje się na ten moment nieakceptowalne dla Stanów Zjednoczonych. I oczywiście ryzyko jakiejś dalszej eskalacji istnieje. Pamiętajcie chociażby, jakie były źródła arabskiego embarga w latach 70. Natomiast no, z drugiej strony zobaczcie chociażby na ten przykład. To jest rok 2020. Przypominam, że właśnie 3 lata temu byliśmy świadkami bardzo podobnej, przynajmniej z perspektywy ceny, sekwencji, ponieważ zobaczcie, po zabójstwie generała Kasema Sulejmaniego przez Amerykanów cena ropy również, zobaczcie, jak mocno wzrosła. To było w tamtym przypadku aż 4% wzrostu, a pamiętajcie, że ówczesne nastawienie Donalda Trumpa względem Bliskiego Wschodu budziło właśnie bardzo poważne domysły dalszej eskalacji. No a po kilku dniach korekta oddała z nawiązką, bo do gry weszły fundamenty, które tworzą właściwe trendy na rynku. Po drugie, zobaczcie, gdy w latach 2013, 14, 15 w siłę rósł ISIS, a przypominam, że działania ISIS dotyczyły terenów bardzo bogatych w ropę, przede wszystkim w Iraku. Również, zobaczcie, poza pojedynczymi ruchami w tamtych czasach ropa nie zanotowała, mimo też krzykliwych nagłówków, jakichś wyraźnych wzrostów, a zobaczcie, gdy do gry weszły amerykańskie łupki, to zobaczcie, mimo cały czas dużego zagrożenia politycznego ropa zanotowała bardzo, bardzo mocny spadek. I kończąc temat Izraela, też warto wspomnieć o aktualnie trwającej wojnie na Ukrainie. Pamiętajcie, że cena po wybuchu wojny, zaraz kilka tygodni po wybuchu wojny, cena ropy mocno spadła. I to jest oczywiście reakcja na to, że realny spadek produkcji ropy z Rosji był dużo mniejszy niż podjęte środki zapobiegawcze, czyli przede wszystkim uwolnienie amerykańskich rezerw, czy też po prostu zmiany polityczne w stosunkach z krajami, które tę ropę produkują i tę ropę chcą produkować. Więc to warto mieć na uwadze, żeby po prostu nie wpaść w tą pułapkę politycznej paniki. Dobrze, idźmy dalej. Na początku wspomniałem, że ta reakcja z poniedziałku to też może być odreagowanie spadków z ubiegłego tygodnia. I faktycznie, jeśli patrząc na cenę, to jesteśmy po mocnej korekcie, którą, przypominam, łączy się ze spadkami popytu na benzynę w Stanach Zjednoczonych. I mam tu sporo wątpliwości, a to dlatego, że mówiłem Wam wielokrotnie o jakości danych tygodniowych, a no, przypominam po raz kolejny, mamy ogólnie najgorszej jakości dane z rynku ropy od lat, a to oczywiście jest efekt ogromnej szarej strefy, która dotyczy nie tylko ropy z Wenezueli, nie tylko ropy z Iranu, ale ropy również z Rosji, a może ropy, może kondensatu. Tu właśnie jest pełno znaków zapytania i tak naprawdę agencja, która ma jakiś swój konkretny interes, żeby promować jedną bądź drugą stronę i na przykład jedna wskazuje na eksport z Iranu o wartości miliona, druga o wartości 2 milionów i tak naprawdę trudno dojść do prawdy, która z nich ma rację. I oczywiście te wszystkie niepewności przenoszą się też na łańcuchy dostaw, oczywiście też i finalnie przenoszą się na metody estymacji, których używają agencje do publikowania danych. No a te tygodniowe właśnie, które w ubiegłym tygodniu tak wywołały tak mocną reakcję rynków, to są te tygodniowe mają właśnie największe potencjalne, mają obciążenie największego ryzyka, jeśli chodzi o ewentualne błędy, no a później wskaźniki dopasowania właśnie osiągają rekordowe poziomy. Postaram się do tego jeszcze raz kiedyś wrócić i na spokojnie to wyjaśnić. Natomiast wracając, zobaczcie, w najnowszym raporcie Międzynarodowej Agencji Energii, to jest ten wycinek po lewej stronie. Zobaczcie, pojawiła się taka informacja, że bazując na wstępnych danych, konsumpcja benzyny w Stanach Zjednoczonych spadła do najniższego poziomu od 2 dekad. Natomiast do 2 dekad. Podkreślam słowo wstępne dane. Z drugiej strony zobaczcie na dane amerykańskiej Agencji Informacji o Energii. Tu również patrząc na tę grubą niebieską linię, która pokazuje wyniki właśnie popytu na benzynę w tym roku, faktycznie widać oznaki słabości. Tu również w danych tygodniowych widać właśnie wspomniany spadek popytu na benzynę. Natomiast zobaczcie na dane dotyczące transportu drogowego, natężenia w Stanach Zjednoczonych, gdzie zobaczcie, linia fioletowa, tu tego załamania nie widać i nie sądzę, żeby to był efekt rosnącego wykorzystania pojazdów elektrycznych. No, nie wydaje mi się, żeby to była tak duża skala, więc coś tu w tych danych nie gra. A to, co warto teraz zauważyć, to fakt, że autorzy tego zestawienia, czyli właśnie agencja Rystad Energy, już na początku tego roku wskazywała na całkiem przyzwoity popyt właśnie na ropę, kiedy inne prognozy zakładały, że popyt na ropę spada i będzie spadać z racji właśnie na rosnące, czy na wysokie stopy procentowe i ich wpływ na gospodarkę. No i okazało się za kilka miesięcy, że to te agencje, między innymi Międzynarodowa Agencja Energii, musiały potem rewidować w górę dane właśnie dotyczące popytu na ropę. Więc no, być może w tym przypadku będzie podobnie, choć to oczywiście się dopiero okaże. Natomiast jaka jest przewaga wyciągania wniosków na podstawie nie tych danych, a na podstawie danych o właśnie mobilności? No, te dane mają tę przewagę, że koncentrują się na popycie użytkownika końcowego, a nie na przykład zmianie zapasów w swoich modelach estymacji. To jest ważne i to właśnie gdzieś też pamiętajcie, że te dane o popycie tygodniowym na benzynę mają ryzyko sporego błędu. Będziemy to oczywiście na bieżąco weryfikować. Dobrze, idźmy dalej, ponieważ dla osób, które liczą na dalszy spadek cen ropy, uważam, że te osoby powinny zwrócić uwagę na inny, równie ważny trend, co tendencja popytu na benzynę w Stanach Zjednoczonych. I wspomniałem Wam już w ubiegłym tygodniu, że od kilku tygodni spadają chińskie zapasy ropy. I to już jest spadek o 50 milionów baryłek, więc całkiem istotny. No a skoro, jak wspomniałem, wzrost popytu chińskiego na ropę wynikał nie z rosnącej konsumpcji wewnętrznej, a z chęci dalszego budowania zapasów, to jest ryzyko, że właśnie przy rosnących cenach, przede wszystkim ropy z Rosji, Chińczycy zakończą budowę, czy być może już zakończyli budowę zapasów i tym samym zmniejszy się popyt właśnie ze strony Chin, niezależnie od wyników z gospodarki, bo nawet jeśli konsumpcja ruszy, to do jej zaspokojenia będą wykorzystywane te zasoby, a dla globalnego rynku to oczywiście będzie oznaczać mniejszy popyt. No i zobaczcie na najnowsze dane, ponieważ w najnowszych danych widzimy, że Import ropy do Chin spadł w ujęciu miesiąc do miesiąca o prawie 13,5%. To jest bardzo, bardzo ważna informacja. Dobrze, i na koniec mała zajawka odnośnie rynku gazu, bo chciałbym go szerzej omówić w nadchodzącym spotkaniu. Wielokrotnie powtarzałem, że rynek gazu jest rynkiem lokalnym i należy nieco odróżniać warunki czy też sytuację w Europie, w Stanach, w Azji i tak dalej. Natomiast to się zmienia, bo wraz ze wzrostem wykorzystania LPG w całym handlu gazem, ten rynek staje się z dnia na dzień coraz bardziej rynkiem globalnym. I zobaczcie, okres zimowy w Stanach Zjednoczonych rysuje się w dosyć niebezpiecznych barwach, ponieważ zobaczcie, z jednej strony Stany Zjednoczone wchodzą w tę zimę z niższym poziomem zapasów niż rok temu, czyli linia niebieska poniżej linii zielonej, a z drugiej strony popyt w tym roku jest wyraźnie wyższy niż w ubiegłym roku i w latach poprzednich. To jest bardzo niebezpieczna obserwacja. No i to oczywiście też będzie pewnie powodować napięcia w Europie i też oczywiście w Azji. Więc jaki wniosek? Moim zdaniem też władze zmęczone konfliktem na Europie, to oczywiście jakby nie wchodzę w rolę geopolityków, czy też polityków międzynarodowych, ale sugeruję się opiniami. Natomiast ta właśnie sytuacja i to zmęczenie wspomnianą wojną może powodować, że zobaczcie, z coraz większym przymrużeniem oka będziemy, czy Europa będzie traktować gaz z Rosji. Zresztą zobaczcie na ten wykres, to jest wykres miesięcznego importu gazu z Rosji do Europy poprzez gazociągi. No i zobaczcie, jak rośnie wielkość importowanego gazu właśnie przez rurociąg, przez Ukrainę i przez gazociąg Turk Stream. Zobaczcie, to są poziomy, wyłączając Nord Stream, to są poziomy znacznie wyższe niż w ubiegłym roku, prawie, no dwukrotnie to nie, ale przynajmniej o te 50% wyższe. Warto mieć to na uwadze. Dobrze, drodzy widzowie, dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do również odwiedzenia kanału Admirals, gdzie na bieżąco komentuję również inne rynki, nie tylko rynek ropy czy rynek gazu. Prowadzę również transmisję na żywo, między innymi w sobotę o 20:00 jako przygotowanie do całego tygodnia handlowego ze spojrzeniem na rynki zarówno z perspektywy technicznej, jak i wybranych wydarzeń makro. Link oczywiście będzie w opisie i w komentarzu do tego filmu. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.